Cześć, witajcie. Dzisiaj przedstawimy Wam zawody deficytowe, a mianowicie takie, w których są zakłady zrzeszone w cechu rzemiosł różnych w Jarocinie, które chciałyby szkolić młodzież, ale niestety nie ma młodzieży, która chciałaby się w tych zawodach szkolić. Jedną z podstawowych czynności, którą wykonuje drukarz offsetowy, to jest przygotowanie form drukowych. Formę drukową wybieramy zgodnie ze zleceniem złożonym przez klienta. Drukarz offsetowy musi umieć dobrze rozróżniać kolory, być cierpliwym, mieć szeroką wyobraźnię i nie jest to praca ciężka fizycznie. Przetwórca mięsa musi znać gatunki mięsa, ale to nie wszystko. Musi dbać o idealną czystość oraz musi potrafić obsługiwać maszyny do wyrobu wędlin. Praca w zawodzie przetwórca mięsa to zazwyczaj praca zespołowa, średnio ciężka fizycznie. Jedną z podstawowych czynności tapicerskich jest renowacja starych mebli. Specjalista w tym fachu wykonuje naprawy i renowację wyrobów tapicerowanych, wykonuje usługi tapicerskie oraz wykonuje prace dekoratorskie, czyli w dużej mierze bierze udział w produkcji mebli.